Streama, ale nie wiem z czego. Aha, okej.
Kurde, chciałem do czerwonego grać. Do tego tam z zakolami.
<laughs> To jest Zidane!
Zidanowi chciałem podać.
Ich jest 6 albo no, 7 ich jest.
<laughs>
8! No chuj.
I jest chuj.
No. 8 albo 9.
Tak, jak mnie kurwa popycha.
Bramkarze mają swój. 9 ich jest. Dwa boty tylko są.
To się będą gubić.
Albo będą po prostu dobrzy, bo nie mają botów.
Albo źli.
<laughs> Może są źli.
Do szpiku kości. <laughs> Będą źli. <laughs> Evil. Graj! No już chyba spalony.
Ale
<laughs> Jest, naprawili mi mordę.
<laughs> Czy naprawili, to ja nie wiem.
<laughs>
Ale morda.
no zepsuł się nie da.
Ja zawsze taki byłem.
Sexy wąsik.
<laughs>
Uli.
Ale modelkę za żonę ma.
Tak.
Bo bogaty.
Komu mam to dać?
Ona mówi, że ceni moją osobowość.
I pieniądze.
Nie, no tego nie mówi.
I osobowość. No.
<laughs> Picko.
W porządku są.
Nie dojdę.
O chuj.
Ale sprowokowałem go do błędu. O kurwa.
O, wróć,
Ja nie wiem.
Shit.
O, kontra idzie.
Idzie, idzie pod Beskidzie.
O.
A?
Dobra, fuj. Szkoda, że tu nie ma czatu, bym napisał. Nie wiem, co napisał. Wyśmiałbym go, fuj.
Dobrze, że tu nie ma czatu. Wiesz, co by się kurwa działo na tym czacie?
Ja padem tak bym za dużo tu nie napisał.
Kurwa, tak by się to sypało. To przecież chyba czat na FIFA to byłby najbardziej, kurwa, toksyczny czat, kurwa, w historii gamingu.
Toksyczny.
Zły człowiek by musiał to wymyślić.
Może byliby do siebie miło nastawieni. Wiesz, łączy ich piłka.
No. I wkurwienie.
PZPN.
O. Chodź tu.
Chyba że daliby cenzurę, to tylko byłyby gwiazdki cały czas.
A może by ładnie pisali, co zawsze GG albo coś.
No na pewno nie można było napisać Japonia, bo <laughs> zgwiazdkuję.
Where are you from?
Może obraźliwe
<laughs> Japan.
Japonia.
słowo.
Oj, łe, kurwa, zapytałem się, gdzie on, skąd pochodzi, on już klnie.
Nie, nieprzyjemny człowiek.
<laughs>
Dobrze, obrońca z zakolami.
Tak, wybił.
Mati, on jest chyba wyższy od ciebie, ten obrońca.
Kurde!
No i kurwa Mati, co ty robisz?
On sam do tej piłki biegł.
No to trzeba się odrobić ten
A tak się tam...
Ja
w drugą stronę, a nie.
mu wierzę.
A tam ja... A byłem tam taki niekryty.
Ja nie mogę, ja dałem bieg w drugą stronę, to on i tak biegł do tej piłki.
Głodny gry?
Zjedz Snickersa.
Mati jest wyższy od ciebie.
O tak.
O ty. Kurwa, gdzie jestem?
Ale...
<laughs>
Brawo.
O!
Chodź tu. Jednak Murzyn przyszedł.
No.
Dawaj.
Ach.
Dobra.
Ale wydaje mi się, że ten gościu, co gra u nich na obronie tam u góry, nie jest najwyższych lotów.
Dla mnie.
O.
<clears throat> Czemu nikt nawet nie podskoczył?
Ja chciałem, ale moja postać nie podskoczyła, ty.
Normalnie tak jak zawsze dośrodkowałem. A tu nic, chuj, wyjebane.
Kurwa, olali cię. Daj mu. Wyj tego negasa.
Dobrze, wysoki pressing.
Albo mu wjechał w kolano.
Brawo.
Dobre. O.
Ach!
No nie!
Odważnie chciał szybko.
Ma cechę odważną.
Lolo.
Leon kościelny.
Kurde, czemu tak chujowo?
Aj.
Ciekawe, jak po francusku czytają kościelne.
Idziesz, bada, idziesz.
Słabłem bardzo szybko.
<laughs> Musisz więcej jeść.
Dobra.
Nie zostawiać kotlecika i same ziemniaki tylko zjadać. Musisz wszystko zjeść.
Mleko pić.
Jak on miał zupę dzisiaj.
Ho.
No!
Kurde, nie podawaj tak do bramkarza.
Widelce.
To nie musiałeś z pierwszej ładować.
Bo bramkarz się stresuje.
No to albo mówcie sobie.
O, ej, ukryjcie tu wieżę, patrzcie tu. Gość ma chyba...
<laughs> Trzeba go otoczyli.
To i tak strzeli. I chuj, doszedł do...
Trzeba go za jajka złapać i tu i tu.
Który mów Ernestowi, jak dajesz mu piłę do bramkarza.
<laughs>
Patrz, co się dzieje, mrówka kurwa koło królowej.
<laughs> Jest. To przeagent.
Ile może być najwięcej wzrostu w ogóle tu?
Dwa ileś.
3 metry.
<laughs> 3 metry.
Bo jak?
Można, stary.
I w polu karnym obrońcy co na barana wchodzą przy nim.
No ej, ej, ej.
Patrz co?
Widziałeś tego, kurwa, wirtuoza?
I chuj.
Spokojnie, miałem go.
Konrad jest w pomocy.
Hmm?
Konrad. A najlepsi są nasi skrzydłowi obrońcy.
Co tam robi?
Barker i Baker.
<laughs> Baker.
Baker. Matt Baker.
A ja sobie piwko wypiję.
Matthew Broderick.
O ty. Nie, bo ty jesteś na dowolnym, nie pij.
Już drugie.
Kurwa mać.
Ja piję.
Już się wszystko trzęsie już pewnie.
Piłka się czymś.
Pizda w chuj.
Nie, na razie mam tylko niewład jednej ręki, a jest dobrze.
O ja, lecimy.
Blessing.
A później zdychani pod koniec.
Idealnie.
Patrz tego.
Skasował trzech.
Ale kontuzja jest. Dawaj, nie ma spalonego.
Nice!
Bramkarz zjebał. O, Konrad strzelił gola.
No.
<laughs> Ten czarny to jest Konrad.
<laughs>
Patrz Konrada, co zrobił.
Patrz.
Bramkarz zjebał, bo to jest ich bramkarz.
Było właśnie wiadomo nawet.
Za późno się rzucił.
Jest Konrad z bramką. Nice.
O kur...
Aż tak nie musiałeś.
Oj. Będzie bez karteczki.
A...
Trzymaj go, trzymaj go!
Szukali cię.
Ojej.
O, pięknie.
Ja już tam biegnę, stary.
Ale coś czuję, że oni tam teraz mają strasznego stresa. To już nie jest ta drużyna.
Oni spadną. Oni mają nóż na gardle, mówię.
Tam pewnie dwóch albo trzech wyleci z klubu.
<laughs>
Dobra, idź tam do góry, ja tu będę.
W środku.
Na środku nikogo nie ma.
Wolfgang, Mateusz Mocarz.
Gdzie jest Douglas?
Wolfgang Mateusz Mozart. Nie! Nie!
O!
Ja! Nie.
Nie, tak stronę.
Co?
I znowu oczywiście nerwy muszą być, bo czemu nie?
Tak.
Ale ten łysy zjem.
I tak dwa razy dobijali.
Jezu, jaki chujowy gol, ale pokazujecie mi przy tego
Dobra.
A żeś podziałał, Ernest.
Mhm.
Nie podobało wam się? Mi się podobało.
Bum, szakalaka i głowa.
Ten gest ciałem.
Gramy.
Idziesz, Ernest, idziesz, idziesz tam.
Kurwa, to była zero.
I z łapy.
No.
Nie ma!
Gol!
Ja!
Yeah.
Gol!
Ja pierdolę, widzieliście to?
Zjebaj.
Nie?
<laughs>
<laughs> No jaka, nie było szans strzelić.
Ja bym przewrotkę ja zrobił.
Tak
Ło.
Oj chuj.
Ping pong.
W jajka dostał.
Od razu wstał.
Widzieliście? Ale zjebałeś.
Góry.
Abdullah.
No.
No, ale oryginalna cieszyna.
I kurwa znowu z 2-0, 2-2. No przecież to jest popierdolone. Kurwa największy przy nim.
Grajcie.
No.
Ach.
Modric tam u nich gra.
Ale mają teraz miejsca z tej strony.
Ej, patrzcie, ich tu jest, pany.
Biegnij, Kondi, biegnij.
Biegnę. Kurde, leci tu.
Ja pierdolę. Jasny chuj.
Pada. O kurde.
O, ho, ho, ho.
No, chciałem na spokojnie, a wszyscy polecieli.
Nie ma czasu, stary, na spokojnie.
A nadusiłem wcześniej, zanim się zebrał do tego.
Nie ma czasu na spokojność.
No bo tam nie było gdzie w tempo grać, bo tak wszyscy równo lecieli.
Patrz, kurwa, Zinadanowi.
Masz tam. No widzisz, bez sensu.
No to nie będę więc tam. Będę czekał na piłkę. Patrz, co oni robią. Tam podanie pójdzie na górę.
Ja. Karny.
Palony.
Palony.
Aha.
Nie, nie, nie,
Gdzie karny, <laughs> gdzie karny?
Chory wyjeb.
nie mów tak.
Co, on skosił go, poj. Mogłeś mówić, że na mnie. Chyba że byle jak wybijałeś, no to okej.
Tylko nadusiłem przycisk.
Aha.
No to na przyszłość rób wysunięcie górą na maksa.
Kosa, tak jest. A tu już nie. Tu też nie. Yeah. Sorry.
Kontuzja.
Peda.
No.
O.
Dobrze poszło?
Wielkiego.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
No, jakby Konrad tam to dostał.
O kurwa, kolejne. Wygrywamy, wygrywamy i chuj.